Siemaneczko, zastanawialiście się może kiedyś, jaki jest najbardziej awaryjny KTM i jakiego unikać, albo na przykład w jakich modelach, jakie były usterki dość powszechne, bolączki, coś takiego. Ja ostatnio przeglądałem sobie fora, bo jak wiecie, szukam sobie teraz motocykla, no najprawdopodobniej KTM, ale wiadomo, może coś innego wpadnie. Patrzyłem jeszcze na przykład Bety 350, ale one mają jednak silniki od Bety. Myślałem, że później to ten, nie tak jak w tych starych, że był silnik RFS. <clears throat> A propos silnika RFS, produkowany od 2000 roku do 2007. Miałem taki silnik właśnie w Becie 450, bardzo pancerny silnik. Ogólnie to stara konstrukcja, sprawdzone rozwiązania, no i dlatego to chyba był jeden z najbardziej żywotnych silników, jaki powstał. On później został zastąpiony tym silnikiem, już wam mówię jakim. O, mam już, dobra. Czasem zrobię jakieś przerwy, no bo z pamięci nie pamiętam i muszę sobie pomóc. Ogólnie dam wam linki do tych stron, co sobie będziecie mogli poczytać o usterkach, o wadach fabrycznych, co KTM wypuścił i poprawiali później. Z reguły większość to są pierdoły, ale jest jeden rocznik, na którym jak przeczytałem wszystko, to mówię, ja pierdzielę, tam nic dobrze nie zrobili. A następcą RFS-a był silnik w Enduro ten XC4, to miałem kiedyś takiego EXC do roboty, no to on już się różni na przykład tym od RFS-a, że ma olej w skrzyni i w silniku oddzielnie, że już nie ma regulacji na dźwigienki, tylko są płytki zaworowe. No jest sporo tam różnic, ogólnie jest mega odchudzony już. Co tam jeszcze w nim jest inaczej? Tam są już, a nie, też jest jeden wałek rozrządu na dźwigienki, ale już wałek, nie, wałek też jest na łożyskach, ale jest już napinacz automatyczny, hydrauliczny. Jeśli ogólnie te napinacze były montowane od 2007 roku w krosówkach, na przykład Pisarek miał taki napinacz, ja też taki miałem w XCF-ie, ale został wymieniony na manualny. Ogólnie ten napinacz działa mniej więcej tak, że napełnia się olejem, na zimnym silniku potrafi silnik jeszcze tak głośno chodzić. Akurat ten jest schrzaniony, bo nawet raz go wcisnąłem, to potrafi się zaciąć przy wyciskaniu i nie chce się ruszyć. Ogólnie te napinacze hydrauliczne, one mi się wydaje, że mają taką powszechną, że są wadliwe, ale w serwisówce zdaje się pisze, żeby je wymieniać co maks 150 motogodzin, więc no w silniku wiadomo, jakieś czasem się opiłki trafi o coś, nie wszystko filtry przefiltrują, a to trafia do tego napinacza i się robi coś takiego, że on się blokuje, on ten tak staje. Też może jakby tam już olej z niego wyleciał, jakby napełnić, to jeszcze może by chodził, ale wiadomo, widać nawet jaki tu brud jest i ten, i to wszystko pewnie jest w tym napinaczu, jakieś ziarenko opiłek i się blokuje. No on kosztuje, kurde, nie wiem czy nie ze 200 parę, tylko 200-300 zł ten napinacz kosztuje. Dlatego manualny lepiej założyć, koszt tam 60 zł i macie spokój, tylko w manualnym trzeba pilnować naciągu łańcuszka rozrządu.
Ogólnie jeśli chodzi jeszcze o jakieś takie wady RFS-a, co ja jak go użytkowałem ten silnik, bo miałem go w becie, no to powiem naprawdę to, że już tam silnik kopci, to żaden inny silnik KTM aby tam nie wytrzymał tyle motogodzin, albo jak coś by w nim stukało, no to nie ma szans. A ten to wytrzymał, no kurde, naprawdę, ta dzika beta już dymi tyle czasu i dalej <laughs> jeździ. Moja też 100 motogodzin zrobiłem, a się wydawało, że ten silnik pierdzielnie po, nie wiem, 2 dniach od zakupu i tyle wytrzymał. Fajne jest, że w Chromie tłumaczy angielskie strony i macie wszystko po polsku, nie? To sobie będę no, podglądał z tego, to mi będzie łatwiej. Tak jak mówiłem już tam o RFS-ie wspomniałem. Ogólnie jeszcze w RFS-ie jest według mnie taka wada, że jak już uszczelniacz puszcza, to często jest tak, że tam się takie wżerki na wałku tym rozrządu robią i nowy uszczelniacz nie zawsze pomaga, nie? Ale też są firmy, co regenerują te wałki, więc wszystko jakieś tylko to mówię, żeby tam się wytarł ten <laughs> wałek, to ten RFS, no musi ten silnik, to nie wiem ile godzin mieć, chyba no może nie z 1000, no ale przynajmniej z 800. <laughs> Więc raczej ten. Więc lecimy dalej. Co tu pierwsze jakieś wzmianki są od 2007 roku na tej stronie. Jest tu zaznaczony potencjalny wyciek paliwa z powodu wadliwego uszczelniacza korka wlewu i zbiornika paliwa. Ogólnie to praktycznie we wszystkich modelach to występowało, ale zostało to usunięte. No kurczę, ogólnie to jak już się tak zaczyna i dochodzi do tego, że KTM nie umie zrobić szczelnego korka, to <laughs> gdzieś tam jeszcze wyczytałem inaczej, że to też chodziło o to, nie mam, żeby wam pokazać nawet kurde innego, że ten korek co jest, on jest takie, nie że się zakręca je tak długo, tylko tak na 1/4 obrotu wciskane, to że z tym też był problem. Jak ktoś ma KTM-a, to wie, o co chodzi. No w 2012 roku co tu jest? Potencjalne poważne obrażenia, no to jakieś pierdoły. Ogólnie tutaj są też wypisane jakieś rzeczy, co na przykład są do supermoto, do nakedów, to nie wszystko tam warte jest czytania, nie? O, na przykład tu są modele w XF 450, 350, o, w tych freeride'ach w 2012 roku jest potencjalne zagrożenie pożarowe, ponieważ w niektórych przewodach paliwowych może wyciec paliwo na zagięciach lub końcach przewodów. Ogólnie to chodzi o to, że tam i tak już są wtryski, nie? Ale tu jak jest pompa paliwa, to pewnie najprawdopodobniej o to chodzi. Akurat z tej strony nie ma wydechu, więc raczej pożarem by to nie groziło, ale jak jest to nieszczelne, no to nie jest dobrze. W 2013 roku we wszystkich modelach od 85 do 300, czyli w 450 już tego nie było, ale w mniejszych było, że mogła się zablokować przepustnica w pozycji otwartej.
W 14 roku, ale to tylko do modeli 690 i 690 SMC, to taki jak mój koleżka sobie kupił motocykl ostatnio. No to w nich była taka wada, że potencjalne zagrożenie spowodowane nieprawidłowym dokręceniem dźwigni hamulca nożnego podczas montażu. Może jak źle się ustawiło, to coś blokowało przy hamowaniu czy coś. O, ale już w 2014 roku jest wspomniany przypadek. Ja miałem KTM z 2015, ale to one 13, 15 wychodziły jednym liftem i tu jest wada, która mnie spotkała w KTM-ie 450 SXF-ie. I jest potencjalne wypadki spowodowane możliwym zakleszczeniem się przednich widelców 4CS, ponieważ tłoczysko może się odkręcić od nakrętki. Ja miałem przypadek, że mi się ten kartridż wyrwał z tego korka, w ogóle, że z gwintem wyrwało taki kawałek. I to było przy skoku akurat. I tu są też wypisane te modele. Praktycznie to we wszystkich jest od 125 do 450 i w Husqvarnach to samo od 15 roku, ale nie jest napisane do którego. Zakładam, że 15. W ogóle jeszcze w starych KTM-ach tam wyczytałem, że często wadą było, że tylny hamulec nie działał i tego KTM-a co kupiłem, o dziwo nigdy nie kupiłem KTM-a, żeby nie działały hamulce w nim. I tam był właśnie przykład, że tylny nie działał. Udało mi się go zrobić, odpowietrzyć ten, ale ogólnie jest to wpisane jako wada. I nawet w 15 roku, ale to też w modelach tylko tym 690, to już nie będę czytał, że też tam czujnik ABS, takie pierdoły, ale dobra, to akurat nieważne. O, jeszcze w 15 roku występowała taka awaria, że szprychy mogły ulec pęknięciu, co powodowało awarię. Wiadomo, jedna, dwie szprychy pęknie, to ten. Już to w 15 roku ogólnie właśnie był taki czas, że już te nowsze KTM-y to zaczęły, nie wiem, oni chyba zaczęli oszczędzać na materiałach i na przykład jeszcze mogę powiedzieć, że w modelach od 13 do 15 roku znam dwa przypadki. Jeden był mój, jeden kolegi i spust od oleju ten. Ogólnie tam jest na naklejkę, jest na podkładkę miedziano i trzeba dość, no tak dość, tam 20 Nm jest, żeby dokręcać. I przyznam wam się z ręką na sercu, dokręcałem, kurde, kluczem dynamometrycznym i ja nie wiem, jak to się stało i ten gwint mi się normalnie, nie za pierwszym razem, ale już był taki moment, że drugi, trzeci, czwarty raz wykręcałem i były kawałki gwintu na śrubie, a dokręcałem tak jak jest w serwisówce 20. I miałem koleżkę, mam koleżkę, co też taki przypadek, tylko on w 250 miał, że też mu się ten gwint zerwał. A tam jest tak bardzo mało miejsca, że nie, no jest naprawa taka, że najlepiej to po prostu albo wkręcić na klej i już nie odkręcać tej śruby, albo no może jakoś sprężynę, ale powiem wam, że ścianki są tak drobne, że jak ja popatrzyłem, mówię, no nie, no jeszcze mi karter strzeli, to wolałem na klej wkręcić już tymi później spustami, bo ogólnie tam są 3 spusty od oleju, co jeszcze są te filtry siatkowe, to nimi też można olej zlewać. Już tej śruby później nie wykręcałem.
No i zaczynamy do najlepszego. 2016 rok, SXF 250, nie wiem jak tu jest, bo ogólnie jest z reguły tylko 250 podawana, więc zacznę od niej. I tyle wad, co ten <laughs> silnik ma, to naprawdę <laughs> ostrzegać wszystkich można, żeby omijać ten model, nawet jak wszystko w nim działa. Jak tu poczytałem o opiniach zawodników, gdzie komuś ogólnie w SXF-ie 250 16 roku najprędzej wam strzeli trzeci tryb. Jakoś tak jest, jak czytałem na forach, ale zdarzały się przypadki, że była poprawiona skrzynia i zawodnik jeździł i opisywał ten przypadek i po jednych zawodach strzeliła mu jedynka. Więc masakra jest. A mogę przeczytać 16 rok. Korbowód może ulec uszkodzeniu lub pęknięciu z powodu odchyleń w procesie produkcyjnym. To jest w SXF-ach i w Factory, i w Edition, i we wszystkich wersjach, 16 rok. Tutaj jest jeszcze napisane, utrata oleju może zaszkodzić wnętrzu amortyzatora, stwarzając potencjalne niebezpieczeństwo wypadku, ale to akurat jest tylko przypisane do Super Adventures 1290, to już jest Naked. Cylindry hamulca ręcznego mogą mieć wadliwą obróbkę, wpływając na hamulec poprzez wczesne zużycie uszczelki w cylindrze hamulca ręcznego. To nie do końca, patrzcie na te tłumaczenie, co jest, ale no ale wiadomo, o co chodzi, że hamulce mogą ulec awarii pompa. A w sumie jeśli chodzi o dwusuwy, to w 2017 roku poprawili rozruszniki i jeśli chodzi o odpalanie, bo nie wiem, czy się spotkaliście z takim czymś, że praktycznie każdy dwusuw, one tam rozruszniki miały od 2010 roku te EXC 250 czy 300. O, salata. I nigdy te rozruszniki nie działają, a jak działają, to coś rzęchocze, raz to odpala, raz nie odpala, odpala na ciepłym, odpala na zimnym, nie odpala na ciepłym, ale już od 17 roku właśnie to poprawili. To to jest plus. A jeszcze w 17 roku znowu poprawili rozruszniki, ale spierdzielili, bo wymienili gaźniki z Keihena na Mikuni i tu akurat ludzie też piszą, że problemy się zaczęły. Tutaj skrzynie w KTM-ie Freeride były słabo zaprojektowane, a to też mogę przeczytać w sumie. KTM Freeride to taki KTM, on się nazywa Freeride <laughs> dlatego, że nie wymaga takich, że tak powiem, napraw, wymiany tłoka co 100 motogodzin czy takie te, tylko można sporo dłużej jeździć. Jest taki silnik bezobsługowy, ale on wiadomo też nie ma takiej mocy. No i tu akurat nie jest napisane, w którym roczniku, ale chyba w 17, bo widzę, że tu w 17 pisali wszędzie. No to źle, co tu jest napisane? Koło wyrzucało wodę do komory powietrznej i ostatecznie zatapiało silnik. Po prostu poszukaj informacji o tym, jak właściwie zaprojektowali plastikowe klapki, aby temu zapobiec. No czyli gdzieś tam było jakaś odma silnika chyba z tego co rozumiem i to było tak, że koło tam wodę lało.
No, w 2017 roku też KTM stosował własne zawory trzcinowe, czyli w sensie, że membrany swojej produkcji, one były słabej jakości, te listki się potrafiły urywać, ale tutaj jest, że ludzie po prostu zaczęli je zastępować tymi V-Force 4, które miały mocniejsze stroiki, lepsze uszczelnienia, ograniczniki stroika i lepszy przepływ powietrza. O tak. Co tu jeszcze takiego jest, co warto... O, na przykład jeśli chodzi o TPI, to wielu motocyklistów, że pękały w nich te zbiorniczki na olej i tam KTM zwraca uwagę, że to była wina tego, że ludzie za mocno dokręcali je i była też na to akcja serwisowa. No problemy z napinaczem łańcuszka rozrządu to ja już mówiłem, w tych KTM-ach, co Pisarek miał, to właśnie taki ten je. Dlaczego ogólnie one może nie są wadliwe, jeszcze raz powiem, ale po prostu co 100, max 100 moto, 50 motogodzin lepiej taki ten wymienić napinacz. Tutaj jeśli chodzi o pękanie ram, to to nie dotyczyło krosówek ani enduro, to akurat KTM 1190. Co tu jeszcze jest? No tu jeszcze ktoś napisał, że wczesne silniki RFS miały problemy z pompą wodną i zaworem. Wczesne silniki 200 SX problemy z pękającymi obudowami. Na przykład tego KTM-a, co miałem SX 125, niby był jako enduro, to on tą obudowę magneta miał plastikową, ona była widać, że była poprzetapiana już w niektórych miejscach. To tylko to właśnie wychodzi po kilku latach, nie? To jest 4-5 lat więcej, dobrze, a później już nie wiem, jak jest 10 lat, to takie rzeczy się dzieją. Jeszcze mi się przypomniało, bo zobaczyłem tutaj klucz do świec, że na przykład KTM-y od 2011 roku do na pewno do 2015, bo 16, bo nie wiem jak od 17 w krosówach jest, bo się nie przyjrzałem. Mają tak skonstruowane świece, że fajka jest wodoszczelna, no powinna być wodoodporna, że tak powiem, i wodoszczelna, ale jak wiadomo się wykręca te świece, to widać w jakim one są stanie i osadem pokryte. I właśnie to też według mnie to jest wada w tych KTM-ach od 2011 roku, że nie zrobili odpływu w głowicy, tak jak na przykład jak w starszych albo w RFS-ach. W tych sporo nowszych KTM-ach tak mi się wydaje, że chyba zrobili ten odpływ, ale nie dam sobie ręki uciąć. Ale tak mi się wydaje, że to poprawili.
Jeszcze ze swojego doświadczenia mogę powiedzieć, bo sporo o tym czytałem. Tu na przykład jest napisane, że pierwsze KTM 150 miały wiele awarii silnika. Jeśli chodzi o KTM na przykład EXC 200 czy 125, to one wiadomo, że dół silnika mają od 125, góra jest powiększona i też często widziałem KTM na przykład z 12, 13, tam może niższe też roczniki. One ogólnie to ta 200, żeby was nie okłamać, EXC to chyba od 11 roku, a nie, no wychodziły wcześniej sporo. Ale ogólnie o te nowsze roczniki mi chodzi, powyżej 2011 roku. To często był taki czas kiedyś, że widziałem, że był z uszkodzoną skrzynią, albo było napisane, że skrzynia po naprawie, albo że tryb wymieniony i tak pamiętam, że kiedyś przeglądałem te KTM-y i sobie myślę, kurde, KTM praktycznie wtedy na tamte czasy to on był 4- czy 5-letni i mówię enduro i już skrzynie porozwalane, ale właśnie zdarzały się takie przypadki i często też ze sprzęgłami, że często właśnie sprzęgła tam kosze do wymiany czy coś się zdarzało. Jednak była góra mocniejsza i jak ktoś dobrze upierdzielał, to były takie przypadki też ze skrzyniami. Ogólnie wam powiem, że jeśli chodzi o polskie fora, to ciężko znaleźć jakieś takie rzeczy, co ten... O, no na przykład w takim KTM-ie, dajmy z 15 roku 450, miałem takiego i też jedna z takich wad, ale ogólnie w tych KTM-ach od 2013 roku w górę, jeśli chodzi o to pokrywę zaworów, praktycznie zawsze z każdej gdzieś się sączy olej. I mimo, że się to uszczelni, no to niestety. Na przykład jeszcze tak jak tutaj, to ja miałem w 15 roku, to nawet nie miałem miejsca już na rozrusznik nożny, więc ten może być z 14 roku. A w 15 w 450 nawet już tutaj nie miałem tego na mechanizm, tylko po prostu tu tego nie było w ogóle. No to akurat może być jako minus, bo niestety często się zdarza, że akumulator zawiedzie, rozrusznik nie uruchomi silnika, a te motocykle odpalić z popychu jest praktycznie niemożliwe, chyba że ustaniecie na niezłej górce. Więc zawsze najlepiej mieć rozrusznik elektryczny i nożny. A nawet w dwusuwach, jak macie rozrusznik elektryczny i go często używacie, to i tak wam się akumulator rozładuje i zostaje rozrusznik nożny. Niestety w enduro, jak cały czas używacie rozrusznika i jeszcze wam wentylatory chodzą i to wszystko idzie z akumulatora, no to siądzie to. Przerabiałem temat. O, jeszcze w ogóle jak na przykład chodzi o EXCF albo to enduro, tam gdzie są czujniki od chłodnic, one są zawsze w tym miejscu. To też to przerabiałem i dwa mi padły. No one nie są dość żywotne, jeśli to trochę ten automatyczny czujnik temperatury, to po prostu jak motor nabierze zbyt dużej temperatury, się włącza wentylator. To też wam powiem, że dwa mi padły. Jeden już kupiłem z padniętym, kupiłem drugi mi padł i później kupiłem trochę chyba droższy, bo ten drugi kupiłem z AliExpress, to mi wytrzymał chyba 3 czy 4 miesiące. No i też miałem przypadek w XCF-ie, że jak często używałem akumulatora, no to właśnie mi padł i kupiłem dopiero taki dobry akumulator, to by było spoko. W 450 też mi padł akumulator. To też kupiłem taki sporo lepszy. Ogólnie, jeśli chcecie używać rozrusznika w KTM-ie, to zawsze polecam kupić sporo lepszy akumulator.
No i tyle w sumie. Teraz macie jakby takie światełko, co jest dobre w tych KTM-ach, co złe. Ale ogólnie jak tak spojrzeć, jeśli jest starszy KTM w dobrym stanie, no to on jest sporo pewniejszy niż na przykład KTM z 2016 roku. No tam to spierdzielili naprawdę. Wszystko praktycznie. A na przykład taki GSX-R jak mój, wiecie jakie ma wady fabryczne? Mogę wam też powiedzieć. Jedno z jego wad jest regulator napięcia, ale tutaj jest już to podobno poprawione, bo to bardziej w K6, K7 wychodziło. Nie wiem, czy on był gdzieś w innym miejscu, ale ten co tutaj jest w spoko miejscu jest, bo tu ma ładne chłodzenie, przepływ powietrza, więc z moim się nic nie dzieje. Jeszcze była akcja serwisowa, nie wiem, czy to Suzuki udostępnia, pompa hamulcowa, ona tam może tłoczek czy coś w niej skorodować i po prostu może siąść i na to normalnie była akcja serwisowa. Poza tym ten motocykl nie ma żadnych bolączek i jeździ w porównaniu na przykład do Yamaha R1, gdzie uszczelka pod głowicą czy spalone sprzęgło jest normą. No dobra, to był dość taki długi odcinek, sporo się nagadałem i tak wszystkiego nie powiedziałem. Na pewno wy jeszcze wiecie jakieś rzeczy o różnych rocznikach, modelach i w ogóle. Każdy w ogóle to tak naprawdę to wychodzi w tych motocyklach, bo powyżej 2018 roku to nawet nie wiadomo, co tam wyjdzie, bo one są jeszcze za nowe i takie wady to dopiero po 5-10 latach się zaczną pojawiać. A no z reguły szybciej, a no ale wiecie, o co chodzi. Jakby nie patrzeć, te coraz nowsze motocykle są coraz mocniejsze, coraz lżejsze i niestety, mimo że części są lżejsze i no są niby tak projektowane, że kurde, no nie wytrzyma to tyle, co powinno. W ogóle mam wrażenie, że na przykład nowe krosówki i w ścigaczach też mi się wydaje, że to samo będzie niedługo. Że po prostu to wszystko jest tak wyżyłowane, że ten motor to będzie fajny na 3 do 5 lat, a później to najlepiej to już go się pozbyć <laughs> i niech się ktoś martwi. Tym bardziej, że jeszcze tak jak na przykład Enduro musi spełniać te normy spalin i na przykład takiego GSX-era już w ogóle 750 to już tak nie produkują, ale na przykład litrowego czy 600 na 2.21 w ogóle nie będzie dostępny w Europie, bo nie będzie spełniał tej najnowszej normy. To teraz nie wiem dla motocykli, żeby wam nie skłamać, Euro 6 wchodzi? Czy Euro 5? Euro 6 chyba, bo to coś nowego. I już GSX-era 2.21 nie będzie można kupić w Polsce. Będzie chyba tylko na Stany. Na Europę pomino. No dobra, to tyle. Siemaneczko. Omijajcie te wadliwe KTM-y.